Witam się z Wami, kochane, serdecznie w kolejnym deneczku, powiem. Nie powiem w kolejnym filmie, tylko w kolejnym deneczku. Jak już widzicie, jest luty, już jest końcowa. I tak po prostu sobie pomyślałam, mówię, mówię, Boże, przecież już jest końcowa lutego, a ja jeszcze nie nagrałam Wam deneczka. Teraz będzie krótkie deneczko, ponieważ mam mało produktów. Torba jest y, ta sama, ale produktów jest mało. Mniej zużyłam, nie wiem dlaczego, cały czas jest ta sama pielęgnacja. Nie mam pojęcia, dlaczego to tak jest. No widzicie, y, no widzicie, jak było poprzednie deneczko grudzień, y, styczeń, to było dużo produktów, a teraz jest mniej. Ale to dobrze, bo nie będę Was zanudzać. Tak, nie będę Was zanudzać. I No i lecimy, lecimy. Pierwszy produkt do pielęgnacji ciała mamy Palmer's. Nie wiem, czy znacie, a jak nie znacie, to poznajcie, dziewczyny, jakie to jest cudowne masło do y, bardzo suchej skóry ciała, nawet można powiedzieć do, y, do takiej alergicznej, atopowej z witaminką E. Ja to używam, jest świetne, to z pompką. Uwielbiam, ja to kupuję w Superdrugu i yy, w Superdrugu, tak, w Superdrugu. No i teraz nie mam już Superdruga i gdzie kupię? No co, będę musiała iść, kurde, do Bootsa i przepłacać w Bóg wie ile, no ale chyba że jak pojadę do fryzjera, do centrum Dublina, to wtedy pójdę do Superdruga i sobie kupię. Bo powiem Wam tak, że jak ja robię zakupy w Superdrugu, w tej drogerii, to jest mega, ponieważ jak robicie większe zakupy, to dostajecie zawsze prezenty. Ja ostatnio dostałam takie fajne lusterko fioletowe do ręki, takie akurat jest fajne, bo jak sobie zrobię, wiecie, fryzurę czy coś, to w łazience sobie fajnie się oglądam. No i lubię tą drogerię Superdrug. A tutaj gdzieś mamy? Nie, nie ma, nawet w miasteczku obok nie mamy Superdruga, nie, nie ma. Patrzę tak na, de na deszcz, patrzę na okno, bo coś mi się wydaje, że coś małego kropi, a mam pranie na ogrodzie. Tak, wyprałam ręczniki i sobie pięknie schną. Dzisiaj mamy taką piękną pogodę, słoneczko, no i tak. No niestety przyszła chmura i zaraz będzie pewnie ciemne oświetlenie, ale y, tak sadziło od rana, że to po prostu i dlatego tak mnie y, rozwala, y, po prostu roznosi mnie energia. Ale nie o tym, nie o pogodzie, <laughs> tylko o y, tym balsamie. Świetny balsam, pojemność, y, pojemność czterysta mililitrów, dziewczyny, bardzo Wam polecam, bardzo super się rozprowadza, jest takie bardzo treściwe, ale szybko się, szybko je, go skóra absorbuje. Ja zawsze na noc, jak idę spać, to się w ogóle wysmaruję ręce, w ogóle biorę sobie na usta, jest świetny, a zapach to po prostu cudo, cudowny.
No masło kakaowe to jest, no ja uwielbiam, bardzo Wam serdecznie polecam, jeżeli macie problemy z bardzo suchą skórą lub nawet nie, lub nawet chcecie bardzo ładnie, treściwie mieć nawilżoną skórę, to mega Wam polecam. Kolejną rzeczą, co tutaj mamy? Mamy tutaj yy, Black Snail Peptydę i to jest Perfect Toner. Tak, tutaj mamy to y, tonik koreański, pojemność sto dwadzieścia mililitrów. Mamy tu tonik do odświeżania twarzy. Ja w ogóle od lat już na pewno jak nie oglądacie, to ja albo toniki, albo mgiełki, albo hydrolaty po prostu stosuję do odświeżania twarzy w ciągu dnia, przed makijażem, po pielęgnacji, w ogóle po makijażu, cały czas spryskuję twarz. No i jestem zadowolona z efektów, ponieważ jest bardzo fajnie, czy to wiecie, właśnie tak jak Wam mówię, po pielęgnacji jakiejś sobie fajnie takiej sobie odświeżyć tą twarz, to jest super, a wiosna, lato to ja uwielbiam takie rzeczy używać, bo bardzo fajnie nam odświeżają twarz, jeżeli jesteśmy gdzieś tacy, wiecie, jak już jest słońce, sadzi. Ja w ogóle lubię też bardzo te wody Avène, takie w atomizerze duże. Kiedyś kupiłam w Polsce w aptece taką chyba, nie wiem ile to miała, z pół litra, taka wielka była flacha, ale mi na długo starczyła. Ale jak będę w Polsce, to muszę sobie właśnie kiedyś kupić, jak będę miała bagaż do luku, bo ja lubię te wielkie wody, bardzo lubię te Avène takie w sprayu, to są wody termalne, nie? Woda termalna, tak, do twarzy. No to tak, tutaj le-, poleciał tonik bardzo, ja to tak szybko mi schodzą takie toniki, bo ja bardzo dużo używam. Następną rzeczą również tonik, tonik z doktor Hauschka. Ja już Wam kiedyś wspominałam w którymś tam denku, że zużyłam yy, też już kolejne, tu mam opakowanie trzydzieści mililitrów, bardzo takie bogate, yy, wyczuwane olejki, yy, powiem Wam, do, do yy, no jak się wącha, to taki bardzo wyczuwalny geranium. Zerknijcie sobie. Ja mam olejek geranium, uwielbiam. To jest takie uspokojenie, takie wytulenie. No nie wiem, ja ogólnie uwielbiam geranium, olejek eteryczny, eteryczny. Dajcie znać, ja sobie robię różne mieszanki, jak jestem przeziębiona, takie do inhalacji właśnie z olejkiem y, y, geranium. Bardzo, bardzo lubię. I tak się prezentowało opakowanko, to jest szklana buteleczka, ja to sobie chyba oderwę i wiecie co, przyda mi się ten taki szklany atomizerek, bo on tak fajnie, o widzicie? Tak fajnie rozpyla, więc na pewno mi się przyda. Kolejna rzecz do pielęgnacji twarzy. No i znowu pielęgnacja twarzy. Ja pierdzielę, Aneta, oszalałaś. Kolejną rzeczą mamy serum. Tak, mamy tutaj serum z firmy Awa. Jest to polska firma. Ja w ogóle te sera, tutaj mamy pojemność chyba trzydzieści mililitrów. Tak, trzydzieści. I tutaj jest napisane, już Wam mówię, na, Aktywator młodości, kolagen morski sto procent naturalnej odnowy skóry Professional. Z tej strony Wam pokażę, bo tutaj mamy tak napisane, a tutaj jest po angielsku. Tak, tutaj jest po angielsku. Tu jest po angielsku, mam nadzieję, że to widzicie, a tutaj jest po polsku. Dziewczyny, te sera są w Hebe. Ja w ogóle te kosmetyki, to jest w ogóle z, z wyciągiem ze ślimaka, tak. Ja tu takie resztki lubię jeszcze wydobywać. Jak Wam tutaj pokazuję, produkt bezzapachowy, tak Wam powiem, bardzo wydajny, ponieważ jest taki gęsto rzadki, coś takiego, konsystencja gęsto taka treściwa, ale rzadka. Bardzo fajny, taki napinający twarz, ze śluzem ze ślimaka bardzo fajne są zawsze takie sera, do, czy to jakieś kremy do twarzy. I Wam nie dokończyłam. Firmę Awa, gdzie ja poznałam pierwszy raz, <clears throat> jak kupowałam gazety, muszę sobie w ogóle też kupić, jak będę w Polsce. Kupuję często gazety Vogue. Teraz mam, muszę zacząć w ogóle je znowu z powrotem kupować, bo ja lubię czytać gazety. No i tam z pielęgnacji właśnie były te sera. W Vogue'u była te sera z firmy Awa polskiej. No wiecie co, no ja to jestem po prostu w szoku i tak długo szukałam, szukałam i w końcu udało mi się znaleźć w, w Hebe. Tutaj będziecie miały jakieś odgłosy, bo u sąsiadów robią, chodzi ta krajzega, nie wiem jak to się nazywa, i tną drewno, bo robią im barierki do schodów, więc ja przepraszam za jakieś dziwne odgłosy. Ale ja dzisiaj będę szybko do Was mówić, ponieważ to deneczko będzie krótkie i nie będę Was tutaj zamęczać. Kolejną rzeczą, co my tutaj mamy? Kolejną rzeczą mamy Etia, naturalny olejek kadzidłowy. Tak się prezentuje. Pojemność dziesięć mililitrów. Dziewczyny, jak ja kocham olejki, po prostu kadzidłowy. Zapach jest może niezbyt ciekawy, ale jest bardzo dobry do skóry twarzy. A dlaczego? Ponieważ jest antybakteryjny, bardzo fajnie w ogóle jak macie jakieś niedoskonałości, tylko pamiętajcie, nie po wyciskaniu, ponieważ jest to dość mocny olejek i jeżeli macie jakieś niedoskonałości, mi się często tutaj gdzieś robią, czy na czole, to ym, po pielęgnacji wieczornej, po zmyciu makijażu, po umyciu buzi nakładam to oczywiście olejki eteryczne nigdy nie nakładamy bezpośrednio, tylko z bazą, czyli z olejkiem bazowym. Ja mam taki olejek z, z, z trawą cytrynową i jeszcze z czymś. I do tamtego olejku, takiego treściwego do twarzy, dodaję dwie krople, zawsze dwie dodaję, dwie, maks trzy, olejku właśnie z kadzidłowca. Ja te olejki kupuję w Polsce. Marcin mi teraz ostatnio przywiózł, jak był w Polsce i wiecie co, taki mały olejek dziesięć mililitrów kosztuje trzydzieści pięć albo czterdzieści złotych. Już nie pamiętam, w tym sklepie w Wyszkowie kupuję ze zdrową żywnością, bo bardzo ciężko mi jest dostać Właśnie tego, ten olejek z kadzidłowca. I tutaj jest napisane trzy pięć kropli olejku zmieszać z łyżeczką oleju bazowego właśnie i masować bolące miejsca, czyli na bóle również. Ja tego nie używam jako na bóle, ale do twarzy bardzo mi się sprawdza. Ja uwielbiam, bo jest też antybakteryjny, tak jak Wam mówię. I bardzo dobrze się po nim też goją różne takie właśnie wypryski. Jest naprawdę y, świetny. Polecam Wam z tej firmy Etia. To tak, ja też, y, ja też y, używam te olejki z polecenia tego pana z tego sklepu ze zdrową żywnością, bo on mi polecał, że właśnie można sobie używać tak na twarz. Patrzę, bo tutaj ta torba jest taka uwalona, no ale nieważne. Następną rzeczą, co mamy, dziewczyny kochane, wiecie co, mamy tutaj y, wcierka do skóry głowy, y, zapach lawenda, Crazy Hair. Powiedzcie mi, dlaczego te, te, te wcierki zostały już wycofane? Ja nie mogę ich w ogóle kupić w żadnym Rossmannie. Czy to u nas, u mnie w mieście rodzinnym mamy dwa czy trzy Rossmanny? Nie ma nigdzie. Pani mi powiedziała, że już w ogóle im nie przychodzą. Dajcie mi znać, kto mnie ogląda, bo na pewno wiecie, co się z tym, z tymi wcierkami dzieje. One są bardzo fajne, sto, sto mililitrów. Ja uwielbiam w ogóle wcierki, jak i peelingi do skóry głowy. Peelingi to wiecie, jakie używam z Joanny. Tak, to jestem na razie wierną fanką. I y, nie wiem, co się stało z tym, y, z tymi y, wcierkami. Dajcie znać, czy może u Was są y, w Rossmannie, ale ja nigdzie nie mogę kupić i wiem, że tylko można kupić przez Allegro. No to wiecie, no to trochę y, słabo, nie? Ostatnio moja mama chciała sobie kupić właśnie, bo ona ma, y, wiecie co, to jest najlepsze, że moja mama po tylu latach, jak była u mnie, to mogłyście też zobaczyć, ona zaczęła zapuszczać włoski, bo zawsze miała krótko tak obcięte, wiecie, jak już kobiety tak w podeszłym wieku, wiecie jak to jest. I po jakimś czasie zaczęła zapuszczać, już chyba ma tak z dwa czy trzy lata może, i zaczęły jej się same kręcić, wydobywa się jej normalnie takie loczki, bardzo fajnie wygląda, upina sobie tak do góry w, kit, w kitę. Bardzo mi się to podoba, w ogóle tak młodo wygląda teraz moja mama, że naprawdę ja jestem bardzo zadowolona, że za, zapuściła włoski i używa pianki do, do wydobycia skrętu i używa jakieś y, kremy do stylizacji do włosów kręconych, no to mi się bardzo podoba. No i właśnie ostatnio do mnie mówi: Anetka, gdzie kupić te odżywki z tego Crazy Hair? Bo wiecie, moja mama nie, nie chodzi tak po sklepach, żeby się interesować kosmetykami, tylko z polecenia, wiadomo, używa mojego czy tam sióstr. No i, i właśnie mi mówiła, że była w Polsce i niestety nie ma, nigdzie nie ma, w żadnym Rossmannie, nie wiem co jest grane, ale jej mówiłam, że można kupić przez Allegro. No to tyle. Dajcie znać, może wiecie, gdzie kupić oprócz Allegro, czy stacjonarnie można.
Następną rzeczą mamy tutaj um, Clarins Paris. Every Lasting, dobra, nieważne. Clarins Paris mamy z S P F piętnaście, podkład trzydzieści mililitrów. Dziewczyny, ja muszę Wam tak pokazać. Dziewczyny, jaki to jest, nie wiem, czy on łapie ostrość, czy nie. O, teraz to już w ogóle się ciemno zrobiło. O, mam ostrość, przepięknie. Zobaczcie, dziewczyny, Clarins Paris, trzydzieści mililitrów. Ja dostałam ten podkład od mojej koleżanki. Jakie to jest złoto, po prostu jak ta twarz wygląda, to to się w pale nie mieści. Tak wygląda, wiecie, ma tutaj atomizerek, ale co Wam chcę powiedzieć, to był ciemny kolor, ja go musiałam mieszać. Bardzo mnie to denerwuje, że jest taki mały otwór, że nie można tego wydobyć do samego końca. Wiadomo, no tutaj jest ten atomizerek, jest niby tak pokazane, że on do końca tam dochodzi. No ale wiecie, jakbym chciała na upartego, to bym wygrzebała. Szklane opakowanie, bardzo takie, wiecie, ekskluzywne, ale jest tak świetny ten podkład, tylko że on jest drogi, u nas kosztuje chyba czterdzieści ponad euro. No to jest trochę, nie? Ale no kurde, twarz po tym wygląda przecudnie, tak normalnie młodo, że ja jestem pod wrażeniem. Bardzo fajny z Clarinsa. Ja w ogóle bardzo lubię tą firmę Clarins. Ja jestem wierną fanką y, wód y, do y, wód y, zapachowych, tak? Są tak... Y, te wody zapachowe, y, mocne, trwałe, że po prostu jak się nimi wypsikacie w takim ładnym szklanym opakowaniu. Mam ją nawet jeszcze w zapasie, kiedyś mi się udało w lumpeksie kupić, ale to na pewno Wam, y, jak znajdziecie sobie u mnie na kanale zdobycze lumpeksowe, to tam będzie z Clarinsa, y, będą takie perfumo, perfumowana woda, to jest tak zajebisty zapach, sto mililitrów w ogóle na wiosnę, lato. Jezu, uwielbiam! Jak ktoś lubi takie świeże zapachy, to jest po prostu miód malinka. No to właśnie z Clarinsa są fajne. W ogóle mają fajne kosmetyki, błyszczyki do ust mają fajne, świetne rzeczy. Dobra, lecimy z ostatnim produktem i z ostatnim produktem, co my tutaj mamy? Sandstone. Yy, proszę, zobaczcie sobie, tu to jest produkt yy, Summer Bronzer, trzydzieści dwa kolorek Summer Glow, tak się prezentuje i to jest produkt Scandinavian. Tak, Scandinavian. Ja ten Ten bronzer dostałam od mojej siostry, bardzo fajny, no takie małe opakowanko, no ale zobaczcie, zużyty, ja już tutaj nie będę tych boków wygrzebywać. Zużyty, bardzo fajny kolorek, taki wiecie, chłodny, nie, do mojej cery bardzo pasuje, będę sobie szukała coś podobnego w takim kolorku, więc zużyty. No i to by było na tyle. Ile mi zajęło? szesnaście minut, pewnie jeszcze coś tam skrócę, tego, tamtego, to będzie chyba najkrótszy, najkrótszy filmik z denka, jaki jest u mnie na kanale, tak mi się wydaje. Dziewczyny, no ale co, mało jest tych produktów, ale nic nie zrobię, jest tyle, ile jest, nie? Tyle, ile zużyłam, to tyle Wam pokazuję. Więc bubla nie ma, była pielęgnacja twarzy, ciała, włosów, z makijażu podkład, tak fajny. No i tyle w temacie. Co Wam chcę jeszcze powiedzieć? Nie mam już na razie żadnego takiego kosmetyka. Już niedługo będę chyba w następnym miesiącu Wam pokażę, bo będę już przy końcu używania, zużywania tuszy do rzęs, bo jak zawsze używam, to mam tak dwie sztuki, ponieważ mam ten z Kobo, który uwielbiam, i z Eveline Celebration, coś takiego. Nie wiem, czy dobrze tam wymawiam, ale Sylwia mnie na pewno poprawi i jestem jej bardzo wdzięczna i się absolutnie nie obrażam. Pozdrawiam serdecznie. Patrzę teraz jeszcze przez okno, znowu wychodzi słonko, nie? Deszczyk po, trochę popadał i słonko wychodzi. Tak na zmianę. O, widzicie, już mi się tutaj pokazuje, że już jest coraz jaśniej. Z tej strony nie ma słonka, tylko z tej strony mamy słonko. O Jezu, jak fajnie, już przychodzi. Zobaczcie, kochani, już aż mi się spać zachciało. O, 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 i zobaczcie, jak wyłapuje. No dobra, kochane moje, to ja będę kończyć. Mam nadzieję, że takie deneczko krótkie Wam się spodobało. Dajcie mi znać na temat wcierek Crazy Hair. Czy u Was w Rossmannach też nie ma? A może w Hebe są? Nie, nie wiem. A może w Naturze? Dajcie mi znać, dziewczyny, dajcie mi znać. Będę Wam mega wdzięczna. Dziękuję za to, że byłyście ze mną. Dziękuję za to, że jesteście. Zapraszam do kciukowania, komentowania, do subskrypcji kanału. Będzie mi mega miło, bo wiecie, że Was to nic nie kosztuje. Wcisnąć tylko cyk, raz przycisk, a wiecie, dla nas to jest takie mega motywujące i no i to jest coś fajnego, jak, jak wiemy, że ktoś nas chce oglądać i no i przychodzi tutaj na kanał i to jest mega motywujące, więc dziękuję za to, że jesteście. Trzymajcie się, do następnego filmu. Pa!